Rozstrzygnięcia wciąż nie ma. Decyzja w sprawie opieki nad sześciorgiem dzieci, które samotnie wychowuje Wojciech Kabza z Łodzi, zapadnie prawdopodobnie dopiero na kolejnej rozprawie w marcu. O sprawie pana Wojciecha zrobiło się głośno pod koniec września, kiedy sąd postanowił tymczasowo odebrać dzieci ojcu. Interweniowali MOPS i Ministerstwo Sprawiedliwości. Wówczas sąd odstąpił od decyzji, a rodzinie przydzielono kuratora. O szczegółach Joanna Kaczmarek.
Nikt nie mówi, że to rodzina bez problemów, bo kiedy jeszcze rok temu dzieci mieszkały razem z obojgiem rodziców, w domu zdarzały się awantury, pojawiał się alkohol. To właśnie wtedy pracownicy socjalni i kurator zdecydowali, że tej rodzinie potrzebna jest interwencja sądu. Od tamtej pory jednak wiele się zmieniło. Matka odeszła, pan Wojciech poszedł na terapię i wziął się za siebie. Pierwszą batalię musiał stoczyć we wrześniu, kiedy sąd chciał tymczasowo odebrać mu dzieci. Teraz walczy dalej. O to, by dzieci zostały z nim już na stałe.
Najstarszych nawet żołądek rozbolał z tego wszystkiego, przeżywają to samo jak ja.
Sąd przesłuchał dziś sześcioro świadków. Zeznawać nie chciała babcia dzieci od strony matki. Mieszka z panem Wojciechem i maluchami, a z córką kontakt ma znikomy, ale jak mówi, to nadal córka.
Maluchy bawią się i mówią babcia, a jak coś tam im się stanie, to przychodzą i mówią mi mama. Więc jestem dla nich babcią i mamą.
A pani córka chce walczyć o dzieci?
No to jest jej sprawa i ona będzie to sobie, musi to załatwić.
Nie widzi przeszkód, żeby dziećmi się zająć, natomiast na tym etapie musi uregulować swoje sprawy, sprawy mieszkaniowe. Jakby od początku musi też ułożyć swoje życie, nie oszukujmy się.
Pełnomocnik matki nie ukrywa, że sprawa prosta nie jest i to jeszcze nie koniec walki o dzieci.
Myślę, że całe to postępowanie nie jest przypadkowe. Myślę, że będzie zmierzało w kierunku ograniczenia władzy rodzicielskiej, jak przypuszczam, obojgu rodzicom.
Pełnomocnik pana Wojciecha wypowiadać się nie chciała. Ciepłych słów pod jego adresem nie szczędzą za to pracownicy MOPS-u.
Pracownik socjalny nie ma absolutnie żadnych zastrzeżeń co do funkcjonowania rodziny, służy wszelką możliwą pomocą. Bywa tam nawet codziennie, nie dlatego, że jest taka potrzeba, tylko po prostu dlatego, że jest w rejonie akurat, no to wchodzi, nawet nie kontrolnie, po prostu się zorientować, zadać pytanie, czy w czymś może pomóc.
I jak dodają, pan Wojciech bardzo się stara. Dla dzieci.
Zawsze coś tam przychodzi, coś ma dla nich. A to jakieś owoce, a to robi zakupy.
Bardzo dużo się zmieniło, no i czekamy właśnie na resztę świadków, którzy staną na rozprawie i potwierdzą, jakie naprawdę nasze życie było. A jest naprawdę teraz super.
Sąd ma zapoznać się także z opiniami dyrektorów szkoły i przedszkola, gdzie chodzą dzieci. Jeśli pozostałych świadków uda się przesłuchać na kolejnej rozprawie, decyzję w sprawie rodziny pana Wojciecha poznamy prawdopodobnie w marcu.